Siema, z tej strony oczywiście wasz ulubiony youtuber Davisovo po długiej przerwie. Wracam do nagrywania, jest dzisiaj mój kolega.
Siemaneczko.
I dzisiaj jest akcja oranie.
Oranie u sąsiada, bo to będzie taka nasza seria na tym zapisie gry. Jesteśmy sąsiadami, każdy z nas ma gospodarkę, tylko że ja już na tym serwerze gram od dłuższego czasu i ja mam po prostu, jestem bogatszy, mam lepsze maszyny, no a Dawid dopiero zaczyna.
Swoje pole. Od dzisiaj mamy ten serwer. Chciałbym
Ma źle opuszczony pług, w sumie obrócony.
<laughs> A, dobra. Oto później
On jeszcze tego obracania nie ogarnia, to zrobię sobie na swoim odcinku taką reklamację. Zapraszam też na mój kanał Zagrajmy w grę.
wbijajcie. Oczywiście dam link w opisie, żeby nie było.
Zagrajmy w grę. No i oczywiście zostawcie mi subskrypcję. Codziennie będą wlatywać odcinki z Among Usa. No i też niedługo będą wlatywać też z Dawidem odcinki z Farminga, że raz będzie u niego odcinek, raz u mnie. Tylko że no zobaczymy, jak to będzie jeszcze. No i tak.
I jeszcze mam dodanie, żebyście subskrybowali kanał i lajkowali filmy, bo jest to dla mnie motywacja, bo dużo osób mnie nie subskrybuje. Jest mało wyświetleń pod filmami, 12 i lajków jest bardzo mało, więc nie motywuje mnie to do nagrywania.
Ja pod zapowiedzią, jak ktoś też ogląda mój kanał, to dzięki, bo u mnie pod zapowiedzią kanału było 62 wyświetlenia.
A ile łapek?
Łapek było, nie pamiętam. Nie pamiętam.
No to my dzisiaj tutaj oramy i u sąsiada trzeba będzie dokończyć, znaczy sianie, bo były żniwa.
U mnie będziemy siać jedno pole. Ja jeszcze dziś, to ogólnie będzie, postaramy się, żeby ten odcinek był godzinny, taki długi.
Jak najdłużej, żeby trwał. O.
Tak, ja jeszcze dzisiaj, ja jeszcze będę u siebie prasował słomę, bo sąsiad chciał, żebym z jego tak, słomę ode mnie chce odkupić, więc jeszcze dzisiaj będę prasował i pewnie przywiozę do sąsiada.
Tak, i mu dam pieniądze wtedy.
No i tak jak mówię, ja jestem bogatszy, na przykład mam dwa kombajny John Deere, ja mam na przykład dwa kombajny John Deere, a Dawid ma na przykład jednego bizona.
Dwa bardzo duże kombajny.
Więc tak, macha mi, żeby cicho, kurde. No ale sami widzicie, jaki on ma mały pług i Valtrę, no a ja mam dużego Masseya, no i pług ręce na duży.
Będziemy kiedyś robili tak, że będzie jego kamerę też widać. On nagra film, jak tam gra. No, ja z nim gram i będę wziął jego urywki. Jego urywki z jego pracy. Będę się czasami pomyślę z tego.
Tak, tak.
Montowanie filmów. A na razie będę tak patrzeć, nagrywał bez montowania.
No, albo jak się nauczymy już tak dobrze montować filmy, to będziemy mogli tak zrobić, że połowa ekranu widać twój ekran, jak nagrywasz, a połowę moją.
No, też bym się nad tym zastanowił.
Więc będziemy...
I to trzeba też będzie skultywować, czy skultywować z pługiem, sorać.
No i my to tak dokończamy i tutaj trzeba będzie ten kawałek.
No i mówię, po prostu w tej serii, ta seria będzie się nazywać Od Lamera do Farmera, bo już mam taką nazwę na tym zapisie gry. No i jak mówię, odcinki będą wlatywały raz u Dawida, raz u mnie.
U mnie odcinki by się pojawiały w weekendy, jak nie częściej, albo na przykład w czwartki. Czwartek, sobota, to są na przykład moje dni, kiedy mógłbym nagrywać coś z Arturem, a piątki mogłyby być wspólne.
Zrobimy tak. U mnie, patrz, ja będę nagrywać w poniedziałek, ty we wtorek, ja w środę, ty w czwartek,
Tak co 2 dni.
ja w piątek, no i w weekend będziesz ty nagrywał, bo ja w weekend
W piątki będzie odcinek z multiplayera z Arturem.
niestety widzowie, ale u mnie w weekendy nie będzie odcinków, no bo wiadomo, człowiek też chce odpocząć, weekend jest wolny. No i w weekendy pewnie będę jeździł na wieś, więc w realnym życiu, w prawdziwym życiu będą też u mnie na kanale filmy, tak, no takie vlogi
Vlogi. Dokończysz
no po prostu z mojego wujka gospodarki, tak więc będzie się działo, bo planuje się jakaś akcja, ale jeszcze wam nie zdradzę jaka, ale chyba się planuje, bo coś tam mi wujek mówił.
tutaj już?
No i będę pewnie
Dokończysz tutaj, gdzie ja jestem? Weź, daj, kapuś mój.
No, bo ty jedź na ten większy kawałek już tam za wiatami.
Dobra, to czekaj, ja dotąd zrobię i ty już dokończ.
No bo ty jedziesz w moją stronę.
I odcinki nie będą jakoś mega regularnie, bo każdy wie, że mam szkołę, no raczej każdy jeszcze z nas ma szkołę, rodzinę i w ogóle, więc...
No i nie, Dawidowi się chce zjadać kółko brukowe.
Aha, okej, idziemy.
Dawidowi się chce na przykład w weekendy nagrywać, więc u niego będą w weekendy.
Ale nie będzie tak, będzie odcinek, będą 3, 2 odcinki w tygodniu. I w ogóle pochwalę wam się czymś, widzowie.
No i ja u mnie
Na odcinku zapowiedź kanału powiedziałem korona, a to jest zabronione słowo na YouTubie, tego nie można mówić. Wtedy dostaniesz bana. Na przykład jakbym był dużym streamerem, youtuberem i bym zarabiał hajs, to bym nie dostał z tego filmu hajsu. Nieważne ile bym miał wyświetleń. Bo to jest tak jakby zbanowane słowo. Jak to powiesz, to jest lipa. Straszna lipa. Ja mam nadzieję, że cieszycie się, że wróciłem. Bo takie
i że wracamy po takiej zmianie jakby, że gramy razem, a nie, bo tak jak na przykład się samemu nagrywa, to jest tak nudno.
razem. Czekaj, ja wezmę ten pomat na chwilę.
Dobra, już jest. Znaczy, byliśmy cały czas, ale wziąłem ten telefon, chciałem coś sprawdzić. Dobra, zrobiłem omijaka jak zwykle. No, co ja innego umiem robić tak naprawdę. I planujemy zrobić serię z widzami, czyli na przykład byśmy zrobili serię gry z widzami i by było tam, byśmy wybrali dwóch widzów do każdego odcinka.
A czemu?
Nie, znaczy dwóch stałych widzów, którzy by z nami nagrywali.
Nie, ja bym...
I oni by tylko z nami nagrywali.
U mnie na kanale będzie coś takiego, że ja tam podam coś tam ten do Discorda i wybiorę z dwóch, trzech graczy na Discordzie.
Aha, super droga!
No tak, a co ty nie widziałeś nawet?
Trawa, droga.
I
Droga, na której rośnie trawa, betonowa, asfaltowa droga.
to ty to zrobiłeś, jak malowałeś sobie to.
<laughs> Nie, nie, nie. Nie, co ty pierdzielisz.
No i u mnie będzie takie coś na kanale, że na Discordzie wybiorę sobie ze dwie, trzy osoby i codziennie te osoby będą się zmieniały i będą miały szansę ze mną sobie tak 20-25 minut dziennie sobie pograć.
Pograć. Po prostu tak na luzie bez odcinka.
No, nie, na odcinku właśnie będziecie.
I zastanawiam się, czy chcecie serię z World of Warplanes, czyli z gry podobnej, z gry od twórców World of Tanks. Pewnie wiecie o tym, ale i tak muszę przypomnieć. Żebym coś gadał w ogóle. I też zastanawiam się, czy nagrywać to dla was. Jeśli chcecie, to napiszcie w komentarzach. Oczywiście zastanawiam się nad tym, jeżeli nie będzie lagów, tak jak to było kiedyś. Ale my już lecimy. Tam sąsiad już skończy.
U mnie na...
Trzeba będzie u niego, będzie trzeba u niego siać.
Tak.
Znaczy ja mogę spróbować ty możesz siać, bo tam nie jest kultywowane. To ty masz od razu kultywator z siewnikiem.
Ale ty też masz w swoim agromasie od razu kultywator.
No, no, no. A i oczywiście po... Czekaj, to ja ich poprowadzę po tym, dobra?
Kurde. Co? Dobra.
Po mojej gospie, poczekaj, to dokończę pracę.
A później pójdź do mnie, to ja ci będę szedł, a pokaż też im moją gospodarkę.
Dobra. U niego też czasami może będą odcinki. On jeszcze nagrywa na telefonie na razie, bo nie ma OBS-a. Ale dzisiaj mu wszystko wytłumaczę. Dzisiaj odcinek będzie trwał jeszcze tak 10 minut maksymalnie, chyba, nie wiem.
Ale i ja... Co?
Zobaczymy. Czekajcie, ja tutaj wyłączę sobie wszystko. I nie mam chaty, bo nie stać mnie. No taki bizonik podstawowy, bizon, tutaj taki New Holland.
Jeszcze u mnie ma kredyt. Bo musisz mieć
Kredyt u niego na 10 tysięcy.
29.
A 29, tutaj mamy Fenda. Zaraz, no takie trzy małe garaże, chaty takie, no.
Jakie?
A wiaty, agromasz, siewnik z kultywatorem od razu. Przyczepa taka, trzecia chyba to jest przyczepa. Najmniejszy rozrzut nawozu, kosiarka.
Tutaj mamy zgrabiara, kultywator.
Zgrabiarza.
No i mamy kosiarę, tutaj mamy garaż, nie będziemy musieli jeździć.
Tu mamy świnie.
Tam świnie, on ma krowy.
Ja mam krowy.
I tu będzie chata kiedyś sama. Kiedyś.
Na razie się zbiera pieniążki.
Na razie nie ma.
Na razie jeszcze jest mi winny sąsiad 29 tysięcy, bo mu pożyczyłem. Dobra, dawaj na moją gospę.
A to ja mogę ci oddać już, panie. Już idziemy? Dawaj, dokończymy tu.
Ja już jestem u siebie. Tak pożyczę do...
Aha, to czekaj, ile 29?
No.
No, mogę 20 oddać na razie?
Dobra. Nie ma sprawy, abyś chciał.
Kurde, nie ten, nie wziąłem wcześniej. Dobra, już żebym teraz chociaż miał ten hajs jakiś.
Tepnij się do mojej jakiejś maszyny. Będziesz szybciej.
Poczekaj, nie, nie, nie. Ja tu nawet dokończamy tu, czy nie? Czy zostawiamy to i najpierw poprowadzam ich po twoich. O, to jest moje, tak.
Najpierw nie.
Nie. To jest... Wytyfy, jestem w środku.
Massey Ferguson jest Dawida, a moja jest Manita.
O. O, tu są jego świnie, tu ma Belę. On już tutaj gra na krowy, Matko Boska.
Jakie świnie krowy? Dobra, chodź tutaj najpierw
O, ile mleka ma sąsiad?
od wiaty zacznij.
To można wziąć? Gdzie jest mleko?
Nie. No jako tutaj podjeżdżasz cysterną i nabierasz.
No.
Najpierw zacznijmy tutaj od wiat.
No to taki... Ja wszystko powiem ci.
Nie, ja będę opowiadał, a ty pokazuj.
No to.
No to tak, na pierwszy rzut <clears throat> pokazuje nam się JCB. On jest ze średnich ciągników. No i bez żadnych konfiguracji, która nie brałem, no bo mam manitę. Do JCB jest podczepiona samozbierająca przyczepa kostek. Dalej nam się ujawniają moje dwa John Deere'y. Ten tutaj po lewej z gąsienicami jest z małej, a ten jest z dużej kategorii jakby. Ma balony takie jakby z przodu podwójne. Tutaj mamy małą przyczepę do tira, bo ja mam tira do zboża, odwożenia itp. itd. Tutaj mamy Valtrę, która niestety...
Chcę ją kupić, zbiera na nią.
Tak, niestety się z nią niedługo pożegnamy. No, silniczek tutaj, nie pamiętam nazwy.
To jest Hostermasz chyba.
No coś takiego.
Albo nie, tutaj piszę. To jest Waters, no, Kuna tutaj on, piękne gówno.
Warsteda. To nie gówno, kostkująca prasa.
Ty, mogę sobie podczepić, a nie, nie mogę. Ale piszę, że mogę.
Kostkująca prasa Kuna. Mamy tutaj tira Mana.
Balota jedna.
No to tam się pomogłam. Mamy ładnego niebieskiego takiego tira Mana. Za nim mamy taką już większą, świeży nabytek, bo dopiero jedne żniwa obszedłem z nią. Owijarkę do kostek. Tutaj mamy jeszcze przyczepę przeładunkową.
Bardzo duża.
Tą zbiornik na gnojowicę do rozwożenia.
Samochodzik.
No, manitkę
Zobaczymy jak chodzi, cicho.
No i tutaj oczywiście manitka.
Ty, zablokowałem się, sąsiad.
Stepnij się do tira czy coś. O. Tutaj oczywiście manita. Jak widzicie, bardzo dużo mam belek siano kiszonki i siana i słomy, no bo ostatnio miałem żniwa.
Ja od niego mam jeszcze kupić, tam będzie... Dawaj dzisiaj belowanie zrobimy.
No okej, a to kup sobie teraz. Na tej gospie patrzcie, po prostu mi się, miałem takie ułożone, miałem ułożone je tak jak chcę, no i mi dupło, tutaj też mi dupło, więc nie patrzcie.
Dupło. <laughs> Najlepiej. Ojej, pa jak się rozmnożyło, nie było ich tyle.
Nie wiem, tutaj mamy beczkę do tira, do wody i do gnojówki.
Gdzie ty jesteś, gdzie ty jesteś, gdzie ty jesteś? A.
Ta słoma jest sąsiada, będzie ją ode mnie kupował, tylko że w kostkach. No i mamy tutaj jeszcze jeden sprzęt, chodź sąsiad. Tutaj mamy jeszcze silo dla pasowóz, dla krówek.
A, no.
No i to by było ode mnie na tyle. No i jeszcze ten Massey tam, co ja oram u sąsiada. No i to chyba wszystko, nie sąsiad?
Dawaj, dawaj do tej, do Manity, albo czymś jedź, albo tepnij się.
Ja się tepam do mojego Masseyka.
Ja muszę pojechać Manitą, w sensie tam, żebym już miał.
Ja się tepam do Masseyka i dokończę orkę u ciebie.
No to weź tam, a ja dojadę sobie. Już.
Tutaj już ten kawałek masz zrobiony, teraz ja ci będę pomagał tam, gdzie ty orasz.
To dawaj tam, a ja tam będę, czy ja tam stoję, nie wiem czemu.
Ty może to później skończymy, ja u ciebie Masseya zostawię i może weźmiemy się za prasowanie twojej słomy.
No, bo to jest tak w sensie, żebym miał już te świnie.
To...
Ty, ale ja muszę, ty pożyczysz ten do świń, żeby robił, no, w sensie, żeby gnój mi robiły.
Paszowóz? Okej, no.
Jak to się nazywa?
Słomy.
No, no, no. Bo już, no tak, ale żebym miał.
Znaczy, no słomę ode mnie kupujesz. Ej, dobra, to tutaj mój ciągnik sobie zostawię u ciebie, pozwolisz. Masseja z pługiem, to tutaj później dokończymy. A na razie jedź do siebie i kup sobie kostkującą i będziemy...
Dobra. Ale nie mam hajsu tyle.
To ty weźmiesz mojego JCB-ka i będziesz zbierał, a ja już ci będę...
Dobra.
Ten.
Tutaj kiedyś będą jakieś sianokosy, czy coś takiego tutaj. I jeszcze za wiatą będzie stał silo.
Niestety widzowie, ale ja się troszkę bardziej znam od Dawida. Nie wiem, czy mogę się tak wyrazić, ale chyba tak, niestety.
Dzisiaj ja nie jestem w rolnictwie, jestem takim.
No ja mam wujka gospodarza, więc...
Się znam.
I...
Zobacz sobie, gdzie Manitę postawić? Ale drifty. Tu se postawię.
Nie chcę, a ty jesteś w ogóle u siebie.
No, no. No to ja ten, tepnę się, nie wiem. O.
Tylko ty, bo ja najpierw jeszcze wyrzucę jedną belę siana, bo mi z sianokozem zostaje to siano, to mi nie kradnij. Samą słomę bierz.
Dobra.
Zobaczymy, ile tego będzie, bo i się dowiemy.
To ja se pojadę, nie wiem czym pojadę.
Nie, to JCB-ka mojego się tepnij, będziesz za mną od razu zbierał. Jak ten wyleci.
Dobra. Oj, kurde, byłem już, ale no.
I bo mi najpierw dwie belki siana wylecą, to nie zbieraj, okej? Tylko samą słomę później.
Dobra. Ale takiego czy kiedyś dorobimy widzowie. Oj.
Niestety, też jest blisko.
<laughs> Niestety, dobra, gdzie ty jesteś?
Znaczy, dla ciebie niestety, niestety.
Aha, dobra, bo ty już tam robisz, a ty... Dobra.
Za gospodarką.
Dobra, jadę, jadę.
Później sąsiad na koniec się rozliczymy, zobaczymy, ile tego będzie, nie?
No. No kurde, trzeba wspomagać.
Ja moją zieloną waltrą sobie kostkuję.
A już i... Aha! Czekaj, bo to jest twoje.
Ja sobie kostkuję moją zieloną waltrą, bo niestety niedługo będę musiał się z nią rozstać.
Dawaj, czekaj, jedź, bo myślałem, że będziesz tutaj jechał po boku, tak.
Bo będzie ona u ciebie na gospodarstwie.
Zależy, czy ją kupię, czy ją trzeba po prostu. No jeszcze u sąsiada mamy 9000 długu, ale chcę sobie hajs zostawić.
No ale wtedy Dawid zarobi,
125 tysięcy zaoszczędzę, no właśnie.
zaoszczędzi 120 kafli zaoszczędzi, bo normalnie ja bym za nim dostał w sklepie jakieś 145 tysięcy na OLX-ie, a tak to ja mu mówię, że oddaję mu na czysto od ręki za 50.